Z pasją. Witajcie ponownie w mojej kuchni. Dzisiaj wspólnie przygotujemy krewetki. Jeżeli jesteście ich fanami tak jak ja, to zapraszam do oglądania. Do przygotowania będziemy potrzebowali 50 g oliwy z oliwek, 50 g oleju rzepakowego, 50 g masła, cała główka czosnku pokrojona w plasterki, mała cebulka, moja jest szalotka, ale taka malutka, pokrojona w kostkę, troszkę szczypiorku i natka pietruszki. No i oczywiście nasz główny składnik 500 g krewetek mrożonych i jedna chili. Aby rozmrozić nasze krewetki, przelewamy je kilka razy letnią wodą. Ja krewetki z pancerza obieram w ten sposób. Tutaj otwieram leciutko tak ten pancerzyk. Tutaj łapię za ogonek, ściągam. Ups. I to zdejmujemy. Ale to są takie <laughs> jelitka, nie kupa. Tutaj nożem leciutko nakrajamy i wyjmujemy nasze <laughs> jelitko. O, proszę bardzo. Już mamy czystą krewetkę. Jak obraliśmy już nasze krewetki, to nagrzewamy patelnię i wlewamy olej do niej. Zmniejszamy ogień na naszej patelni, gdzieś tak na 3-4, jeżeli macie do 9. I dodajemy czosnek i cebulkę. Prażymy tak ze 2 minutki. 1/4 <laughs> łyżeczki soli i trochę pieprzu. Mamy nasz ogień i wrzucamy krewetki. Króciutko je trzymamy, aby się tylko tam zaróżowiły, żeby nie były później gumowe. Dodajemy jeszcze naszą pietruszkę i szczypiorek. Nasze krewetki zaróżowiły się z każdej strony, wyłączamy i zdejmujemy z ognia. U mnie w domu lubimy jeść z grzanką, jeść sobie krewetki i maczać w tym oleju, ale wy również możecie wypróbować z makaronem. Zapraszam wszystkich do wypróbowania mojego przepisu. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Polecam. <laughs>